Jesteśmy firmą Liwex z Wrocławia i jesteśmy przedstawicielem firmy czeskiej LASKI na terenie Polski. Mamy wyłączność na sprzedaż maszyn tej firmy i aktualnie jest to firma, która może zaproponować Państwu największy, najszerszy wybór karczowników na rynku polskim. Poczynając od karczowników, które przemieszczają się za pomocą gąsienic, poprzez samojezdne z napędem na koła, montowane zamiast łyżki koparki, jak również zaciągnikowe. Naszym produktem takim najbardziej znanym, w których sprzedaliśmy ponad 300 sztuk na terenie Polski, to jest karczownik F450. Jest to urządzenie ręczne, ale tak naprawdę to jesteśmy w tym momencie tutaj, aby zareklamować i zapromować dwa nowe urządzenia z gamy rozdrabniaczy gałęzi LS. Są to nowe produkty, tegoroczne produkty firmy LASKI. I tak jest to urządzenie LS100. Urządzenie to rozdrabnia gałęzi o średnicy do 10 cm, ale świetnie sprawdza się przy rozdrabnianiu gałęzi drzew iglastych, jak również wierzby energetycznej. Kolejnym urządzeniem jest rozdrabniacz gałęzi LS150D. Jest to urządzenie większe, rozdrabniające gałęzi o średnicy 15 cm. Jest to urządzenie tarczowe. Jest bardzo mocny silnik Lamborghini 40-konny, chłodzony cieczą. Kolejną rzeczą, i to jest taka nowinka, której raczej nie spotykamy u produktów tego typu, to jest obrotowa wieżyczka, która umożliwia przesuwanie, obracanie maszyny o 360 stopni.